Czasy ciężkie były, są i tak jest zawsze, myślę. Myśmy w czasach przaśnych mało zarabiali. W dzisiejszych czasach też mało zarabiamy, ale ja grałem rzeczywiście, zdarzyło mi się zagrać w restauracji tak naprawdę parę razy z tego powodu, że pojechałem zagrać do Bułgarii. Miałem jechać do Ameryki z zespołem restauracyjnym, a wylądowałem w Bułgarii. Wylądowałem na lotnisku w Burgas. Jestem bufonem, ale to jest tak, że to oznacza też pokorę wobec własnej skromnej osoby.
<laughs> Własnych pomysłów na przykład, nie?
Nie, no, ja jestem despotyczny po prostu i to jest taka praca, która, ja to mówię o tym często, że
Ale powiedziałbyś, że jesteś despotyczny również wobec siebie samego?
tak, bardzo. Znaczy jestem bardzo, bardzo wymagający wobec siebie. I mniej zdolny na przykład od moich kolegów, w związku z tym folguję sobie wtedy. My mamy taki zwyczaj, my myślę naród, ale artyści przede wszystkim, którzy traktują występowanie na scenie jako chęć popisania się. Natomiast koncert jest w moim przekonaniu taką formą jednak dialogu z publicznością. Ja widziałem przykład mnóstwo koncertów zagranych przez wybitnych artystów, które były po prostu nudne. Packowatość muzyki rock'n'rollowej polega na tym, że jednocześnie najfajniejsza cecha, że tu nikt w sumie nie pracuje na swój życiorys, chociaż pracuje, ale pracuje jakby na ogólny wizerunek zespołu, na to, co się dzieje. W związku z tym ja mam taki, zresztą z historii muzyki w ogóle big beatowej na przykład jest tak, że projekty solowe są z reguły bardzo słabe albo bardzo narcystyczne w stosunku na przykład do projektów zespołowych, typu płyty Jaggera solowe.
Zespołowy.